Otóż, jak Państwo zapewne wiecie, w maju osiągnęliśmy olbrzymi sukces. To był sukces naszego kraju, sukces miasta, ale myślę, że całego Śląska, dlatego że Katowice zostało wybrane jako organizator Światowego Szczytu Miejskiego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To już będzie jedenasta edycja tych spotkań. Jest to, jeśli nie największe, to drugie z największych spotkań, które są organizowane na świecie przez Organizację Narodów Zjednoczonych, a w obszarze polityki rozwojowej, polityki miejskiej jest to w ogóle największa impreza na świecie. Odbywa ona się co dwa lata. W przyszłym roku będzie organizowana w Abu Dhabi, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po raz pierwszy w naszym regionie i również oczywiście po raz pierwszy w Polsce będzie ona zorganizowana w Katowicach.
Bardzo dużo już pan minister powiedział o tej naszej współpracy, o tych naszych wspólnych działaniach, bo dawno zauważyliśmy jako miasto Katowice, że jeżeli współpraca jest możliwa, to trzeba z niej korzystać i trzeba wspólnie dążyć do tego dla realizacji określonych celów, aby było to jeszcze mocniejsze zaznaczenie naszego kraju w przestrzeni światowej, aby jeszcze lepiej można było realizować pewne działania, działalności, aby to, co robimy, było bardzo, bardzo zauważalne. I tak się dzieje już od kilku dobrych lat, bo warto wspomnieć tutaj nasze starania o organizację szczytu klimatycznego, oczywiście, oczywiście najpierw rządowe jako kraju, ale później kwestie, gdzie zrobić. I tu też stoczyliśmy, można powiedzieć, bój z różnymi konkurencjami czy konkurentami, które, którzy są w Polsce, którzy mają podobny potencjał. O organizacji wielkiego również wydarzenia WADY, czyli konferencji ogólnoświatowej antydopingowej, gdzie również nasz krajan, można powiedzieć, Ślązak, został jej szefem na kolejne trzy lata, może i nawet dłużej. Wiem, że kadencje są po trzy lata, więc dwa razy trzy, sześć, na to liczymy. I to jest kolejne wielkie wydarzenie, które podzieje się w naszym mieście. Bardzo się cieszę, że te zmiany, które już zaszły w mieście Katowice, są zauważalne przez rządzących, przez pana ministra, przez pana premiera, że właśnie na tej podstawie możemy aplikować o możliwości organizacji tak wielkich imprez jak World Urban Forum, czyli szczyt miast, światowy szczyt miast, który będziemy w dwudziestym drugim roku gościli.